W dniu dzisiejszym Królestwo Niebieskie zostaje porównane do drogocennej perły, do perły, która zostaje znaleziona przez człowieka na jego polu, i ten człowiek potrafi sprzedać wszystko, aby ową perłę kupić i aby ona stała się jego własnością. Zauważmy, że kiedy każdego i każdą z nas ktoś zapyta: co jest dla nas ważnego, co jest dla nas wartością? Pewnie wymienimy szereg różnych rzeczy rzeczywistości, dla których jesteśmy w stanie wiele poświęcić, za które jesteśmy w stanie wiele zapłacić, jakoś poświęcić czasu itd. I warto się dzisiaj zapytać siebie samego, siebie samą, czy sprawa Królestwa Niebieskiego, sprawa związana z Panem Bogiem, w ogóle sama osoba Pana Boga, czy jest dla mnie tak cenna, jak ta drogocenna perła z dzisiejszej ewangelicznej przypowieści. Warto sobie zadać pytanie, czy inne rzeczy jakoś nie przesłaniają tego, co tak naprawdę jest sednem wiary chrześcijańskiej, czyli relacji z Panem Bogiem. Czy jakby innych rzeczy równie ważnych, ale czy nie przeakcentywujemy na to, co w jakiś sposób jest związane z Panem Bogiem. Z tym pytaniem dzisiaj zostańmy. Czy faktycznie relacja z Panem Bogiem, Jego Królestwo, czy są dla mnie sprawą ważną, czy są dla mnie sprawą drogocenną.